Hej, oczywiście siemaneczko, moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie w grze Silent Hill dwa. Pamiętamy, moi drodzy, że skończyliśmy ze zdjęciem rentgenowskim jako kluczowe przedmioty oczywiście. I możemy to połączyć, ale nie wiadomo z czym. E, zakrwawiona bransoletka, to wiadomo, że to jest na tą dłoń, co tam była. A te zdjęcie rentgenowskie, gdzie ono było? E, negatoskop. Nie pamiętam, co to był negatoskop. E, następna mapa, pomieszczenie generatora, magazyn, to nie było to na pewno. Kondygnacja, kondygnacja, ręka była niżej. Basen, no na pewno nie przy basenie, to było na trzecim piętrze, mi się wydaje. E, hydroterapii, zamek szyfrowy. Albo nie, faktycznie, negatoskop, faktycznie, czyli musimy po prostu przejść naokoło tutaj. My się wyposażmy, le... Ruszyłaś się. Widziałem to. Dobra. My przejdziemy sobie tutaj. Niczym John Lee. I tutaj możemy dać... A czekajcie, bo może ja to muszę po prostu przeczyścić. Z tym, o właśnie, no i mamy to teraz, moi drodzy. I teraz dajemy tutaj zdjęcie rentgenowskie. <laughs> I pytanie, co teraz? Obróć Q. Okej, to ma być ewidentnie tutaj. To na pewno nie tu. <laughs> To ma być ewidentnie tutaj. Po tych paskach to widać. O, widzicie, coś się tu dzieje. cztery, trzy, siedem, dwanaście. cztery, trzy, siedem, dwanaście. Do czego to może być klucz, moi drodzy? Nie mam naprawdę zielonego pojęcia, ale prawdopodobnie potwory się zrespiły ponownie tutaj. Wejdźmy na mapę. Ha. Czyżby to było tutaj? Yy, cztery, trzydzieści siedem i dwanaście było. Czyżby to była ta kombinacja? To była ta kombinacja, moi drodzy. Mamy to! Z shotgunem wchodzimy na... E, fuj! Ja pierdzielę. Paskudztwo. A naszego Jamesa nic to nie rusza, a my...
Dziwny dźwięk to wydaje. Takiego metalu z mokrym. Nie dziwię się. Ale czyżby to była po prostu pierwsza rzecz, którą Jamesa obrzydziło? Czyli my możemy do rączki teraz lecieć. Oho. Chodź tu, suko. Zdychaj, suczko. Jeb cię, jeb. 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 I jeszcze raz jeb. Dobra, w takim razie rączka była na piętrze niższym. To my lecimy po prostu na te piętro niższe. E, gdzie ta rączka dokładnie była? Rączka, rączka, rączka. O kurde, mam całe przejście. O Jezus. Nie ufam ci. E, nie tutaj. Tutaj muszę przejść. Kurde, nie ufam tym, co tutaj tak leżą, naprawdę. One potrafią wstawać. Przekonaliśmy się już o tym. Coś tam stało? Nie. Chyba. Po prostu mam to w dupie, ja stąd idę. I tutaj prawdopodobnie rączka była. O właśnie. Eee... No ale skąd ja mam wiedzieć teraz? Aha, dobra, wiem o co chodzi. Tam, gdzie jest te czyste akurat. O! Trafiłem. dziewięć dwa cztery pięć siedem jeden. I klucz do składzika dyrektora. To wiecie co, moi drodzy? To zasługuje na save'a akurat. Czerwona karteczka znowu mnie zaprosiła. Dobra, gra została zapisana. I czyżby to był ten składzik tutaj? Dyrektora. Ręka dziewięć dwa cztery pięć siedem jeden. dziewięć dwa. I jeszcze raz. dziewięć dwa cztery pięć siedem jeden. dziewięć dwa cztery pięć siedem jeden. O, o kurde. A, czyli tutaj nic nie zrobię. Dobra, czyli po prostu idziemy dalej. Tylko do czego ten kod mógł być? Save. No, ten save, no niestety, ale no kurde, no to nie ten. Wchodzimy do składziku. A co w składziku, moi drodzy? Moi drodzy, tutaj w składziku same niegodziwe rzeczy.
Aha, czekajcie, bo ja muszę teraz to... Oj, ja walę. Czyli dobra, czekajcie, to trzeba ułożyć po prostu. To wygląda jak już by był pysk tutaj. O, o, o. To idzie tu. Mamy to. I przez to mamy cały kod już. Jeden, od jeden do dziewiątki nawet. Okej. James, bardzo szybko to zapisujesz mimo wszystko. Przycisk safe'u. O! Kurde, czy ja to muszę zapamiętać te wzorki? Nie, no wy sobie jaja robicie, ludzie. A czekajcie, przecież... Kurde, no tak. Dobra, to już wiem, o co tu chodzi. Ja sobie muszę po prostu spisać. Mm. dziewięć, dwa. Czyżby on to dobrze zapisał wszystko? Na przykład piątka to jest taki cycyk. Piątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, no to to jest to, dobra. To ja mogę to przy sejfie od razu sobie sprawić przecież. Kurde, w sumie dobrze, przemyśleli to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra. Czyli dziewięć, dwa. dziewięć. O kurde, to nie jest jeszcze posegregowane. Ja walę, dobra, to trochę to zajmie. Takie N, T N muszę znaleźć. Tak. Okej, teraz cztery, pięć. Okej. Muszę to mieć i cycka. I co dalej? siedem, jeden. dwa, cztery, sześć, siedem to jest diabeł i jeden to jest ten. siedem i cień. O! Mamy to! A w środku kluczyk. Na dach. I kartka. A na kartce ich twarze się rozmywały. Stopiły w jedną całość. Nie potrafiłem ich już dłużej rozróżniać. Nie wiem, czy dam radę, ale może ty tak. To cię zaprowadzi do właściwego miejsca, ale pewnie nie tą drogą, którą chcesz. Dobra, moi drodzy, w końcu jakiś postęp, taki większy. Zapiszmy sobie na pustym stanie, już siedem godzin, siedemnaście minut mamy grę. Wow. O dziwo, dość przyjemnie się w to gra.
Gdzieś tu było wyjście na dach? O, ja walę. Nie lubię tego miejsca, nie lubię tego szpitala, naprawdę. Ja nie komentuję nawet. Jak coś mnie ściga, to niech mnie ściga. Nie patrz się na ten rysunek. Kurde, to czekajcie. <gasps> Tak! Tu! Nie tu? Tak, to było tu jednak. Jednak nie tu. Aha, czyli jednak tu na końcu. Dobra, shotguna dzielnie dzierżymy dalej, a my lecimy ku dachowi. I oczywiście daszek. I oczywiście pada deszczyk. Amunicja. Oj kurde, ale tu jest lęk naprawdę, moi drodzy. Jest tutaj coś... Czy coś tu jest? O dziwo, nie mogę na mapę wejść w ogóle. Nie mam pojęcia czemu. Co to jest? Ciągle pada? O kurwa! Ja pierdolę! Ja pierdolę. Ty kurwa kasztanie zajebany. Ja jebie. No i na chuja wchodziłem na ten dach. No James. Znowu jesteś w środku. <laughs> Kurwa, jaki zjarany. O wow. Ale patrzcie, jesteśmy po drugiej stronie. Jaj. A się kurwa zesrałem.
O kurwa. O kurwa mać. Tiruriru. Optyczunia. I piguły. <sighs> A się kurwa zesrałem. Piramidgo, piramidogłowy chuj. Ożeż kuźwa. Dobra. I myk. Tiruri tu tu. I zalotki tu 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 tu. Chuj wie, co tu się dzieje już. Ho. I cutsceneczka.
Laura?
How do you know my name?
Eddie told me.
That big, fat blabbermouth.
Laura,
Dobrze, wyzywają grubych, dobrze.
why do you keep running away from me? And how do you know about Mary?
I just do. What's the big deal?
Why can't you just tell me?
You gonna yell at me if I don't?
No.
Siaście ją, siaście.
I won't. Please, just... I need to know.
Mary's my friend. We met at the hospital last year.
Tu, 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 tu.
Stop lying! Laura, I, I'm sorry. I...
Fine, don't believe me. See if I care.
Hey!
Let go!
No i znowu mi smark ucieka, no jak zwykle.
You just run around this place. You might get hurt.
Hurt by what?
Look, just stay with me, okay? This is no place for a kid.
Fine.
Tu, tu,
There's something I gotta get.
Laura.
It's important.
What is it?
A letter. For Mary.
What?
What?
I hid it. In there.
You sure this is where you left it?
It's in the back. Behind an old pipe.
Okay, w- wait here.
Ja jebie, dziecko cię w chuja robi, stary.
Laura?
Przewidywalne.
Ha ha!
Open the door, Laura.
Why should I? I'm a liar, right? Want me to open it? Huh? Do ya?
Laura, open this door right now.
What's the magic word?
Laura!
Spierdalaj.
Nope, that's not it. I guess I won't open it.
Get me out of here, you little brat!
In your dreams, fart face.
Pierdziel.
Please open the door. There's something in here.
Sure there is. A big lying fart face. See a fart face!
Laura! Laura!
Jaki smark. Kurwa mać, no ja pierdolę, klatka mnie będzie biła. Ja pierdolę. Co ty kurwa robisz? What the fuck? A, widziałem go tu. Co ja mam tu robić? Kurwa! Wódeczka. E, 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 e. Dobra, on sobie tu tupta, to ja okradam szybko. Wódeczka. Chodź tu! Mhm.
Mięso! Ja. Czyli w nóżki. Tak pojebanego bossa jeszcze nie miałem nigdy. What the fuck? Aha. O kurwa! Ta klatka chodzi! A kurwa! Zostaw mnie! Wódeczka. Szybko wódeczka. Ui! Ui! Ja pierdolę. Wypierdalaj ty pojebie! Sorry. Ui. Ui. Ja pierdolę! Strzykaweczka w żyłę. O, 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 o. Hm. Dziwny otwór. Hm. O, wow. Aj, alarm bombowy.
James.
Mary woła.
James.
James.
<laughs> Do trzech razy sztuka. James. O Boże, i znowu w jakimś nowym miejscu. O wow. I to w izolatce. O masakra, nienawidzę tego klimatu. Pacjent numer trzy jeden cztery jeden, rozpoznanie dwa dziewięć osiem kropka dziewięć, pokój nie wiadomo. Objawy początkowe, intensywna koncentracja umysłowa, obecna diagnoza, pacjent da się, pacjenta da się naprawić. Zalecenia niezmiennie powstrzymano i zajebiście. I dogadani. Okej. Strzykaweczka odzyskana i lecimy dalej. Je przez drzwi z partyzanta. I czerwona karteczka, która oznacza zakończenie, moi drodzy. Dlatego dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, hej!